Trzeba przyznać, że takie retro kawałki nieźle wkręcają, ale powinniśmy rozpocząć odcinek. Zatem witajcie ponownie, z tej strony kanthall, pora na indie po polsku. Dzisiaj przed nami Missile Cards, gra, która została zainspirowana Missile Command z Atari, ale niestety nie było mi dane zagrać w tą grę, dlatego też, moi drodzy, moje wrażenia będą totalnie bez porównania do Missile Command, ale miejmy nadzieję, że wy znacie poprzednią grę i będziecie mogli się do tego odnieść. Ja zatem dzisiaj powiem, jakie są wrażenia po Missile Cards, po około godzinie rozgrywki, bo trzeba przyznać, że za każdym razem, kiedy gram w indie po polsku, kiedy cokolwiek chciałbym wam pokazać, to muszę się jakoś do tego przygotować. Zatem, moi drodzy, pograłem sobie w Missile Cards i mam swoje spostrzeżenia. Nathaniel Monnier, twórca gry, prosi o to, aby w pierwszym miesiącu, znaczy nie tyle prosi, co ma nadzieję, żeby w pierwszym miesiącu sprzedało się dla niego 5000 kopii gry. Dlaczego? Ponieważ jego celem jest zapłacić rachunki z poprzednich miesięcy, kiedy to tworzył grę. Gra miała zostać stworzona przez 3 miesiące, ale niestety coś nie wyszło, coś się przedłużyło, bo prawdopodobnie było tak, że miał ochotę na coś lepszego, lepszego, lepszego i jeszcze lepszego. Zatem ostatecznie produkt prawdopodobnie będzie tak 2 razy lepszy z racji tego, że ten czas jest wydłużony. Ale moi drodzy, 5000 kopii to trochę dużo jak na indyka. Zobaczymy zatem, czy to się uda. Ja trzymam kciuki i miejmy nadzieję, że również i wy będziecie mogli pomóc, żeby ten sukces został osiągnięty. Ale to się nie wydarzy, jeżeli nie poznacie gry. Zatem rozpocznijmy rozgrywkę w trybie single player, ponieważ, moi drodzy, innego w grze nie ma. I tak, jak w Missile Command, ja będę musiał bronić swojej bazy. Ale z racji tego, że troszeczkę już pograłem, to mam do wyboru bazę pierwszą Prisma 4 Seras oraz bazę drugą Prisma 4 Fordland. I tutaj mamy cele Core Missions: zdobyć 15 tysięcy punktów albo więcej, zniszczyć i rozbroić 15 bomb atomowych i wygrać 5 rozgrywek. Jeżeli to się uda, to przejdę do kolejnej mapy, do kolejnej bazy, ale niestety, moi drodzy, jak widzicie, to jeszcze jest dla mnie zablokowane. Zatem zobaczmy statystyki. Statystyki tutaj są niedostępne, ale wcześniej, owszem. Mamy największy wynik punktowy 4400, zniszczone bomby tylko jedna, wygranych meczy 0. Maksymalny zebrany złom z przeciwników, to znaczy z tych A zresztą sami za chwilę zobaczycie, co to się dzieje. Bo moi drodzy, będzie naprawdę ostro. I no damages wins, czyli wygrane bez zniszczeń. Ale z racji tego, że jeszcze mamy tutaj dwie ikonki, Upgrades i Cards, powinniśmy sobie do nich przejść. Zatem Upgrades. Tutaj będziemy mogli ulepszyć swoją bazę o punkty zdrowia, laser, tarczę i regenerację. Ale jak widzicie, punkty zdrowia za 1, punkty laseru za 1, ale tarcza i regeneracja za 2. A żeby zdobyć ten pasek punktów doświadczenia, to cholera jasna trzeba zagrać sobie jakieś 3 pełne rozgrywki. Takie, że od początku do końca i wszystko pójdzie dobrze i wygramy. Więc strasznie dużo. Ale gra uprzedza na samym początku, to znaczy w tutorialu i w opisie na karcie Steam, że jest cholernie trudna. To nic, to nic, bo ja uwielbiam trudne gry. Oczywiście, jeżeli są sprawiedliwe. Zatem, moi drodzy, z racji tego, że mamy ostatnie okienko kart, to zobaczcie, tutaj będę mógł kupić sobie każdą kolejną nową kartę i wybrać 3, które będą dorzucone do mojego zestawu w danej bazie, biorąc pod uwagę to, że one mogą nieźle namieszać podczas rozgrywki. Na przykład tutaj Laser Barrage deals 2 points of energy damage to all active hazards in play, czyli to jest laser, który będzie niszczył wszystkie jednostki wroga, czy tam jego rakiety, czy cokolwiek to będzie na planszy. Ale żebyście mieli pojęcie, jak wygląda plansza, to musimy w końcu odpalić rozgrywkę, więc zacznijmy Forlands. No i mamy Missile Cards. Gra naprawdę banalna, banalna w swojej koncepcji, ale niesamowicie wciągająca. Tutaj mamy swoje karty, to znaczy te czerwone to są karty wroga, powiedzmy komputera. I jeżeli ta kometa przejdzie tutaj, to zostanie wystrzelona z góry na dół i będzie chciała zniszczyć moją bazę. Ale z racji tego, że mamy tutaj to podzielone na kolejne punkty do razy 6, to kiedy ta kometa będzie tutaj, to mnożnik punktowy będzie się mnożył razy 5, a dzięki temu, jeżeli zdobędę większą ilość punktów, to jeden z tych celów, który tam widzieliście poprzednio w menu, będzie dla mnie zaliczony. Więc ja celuję w to, żeby te komety dochodziły jak najniżej. Ale z racji tego, że muszę uważać na bazę, to jest kilka warunków tego, ponieważ te boczne wieżyczki nie mają problemu, żeby zostały troszeczkę zranione, ale jeżeli zostaną tak powiedzmy minimalnie zranione, to później mamy problem, bo każdy kolejny atak będzie powodował koniec gry i wszystko się odpali od tego. Ale moja główna baza, jak widzicie, ma tutaj 2 na 3, 4, 5, 6 punktów zdrowia.
Jeżeli zatem jeden punkt zostanie zniszczony, to nie ma problemu, ponieważ będę mógł jeszcze jakoś uratować sytuację. Ale jeżeli zostaną zniszczone dwa, to wiadomo, że koniec gry. Można się przed tym ustrzec, wrzucając z mojej talii laser, trzy lasery. Okej, jeżeli będę mieć action pointy oczywiście. I dodatkowo będą to rakiety, ale miejmy nadzieję, że teraz... No właśnie. Kolejna opcja na to, żeby zniszczyć te komety. Bo moi drodzy, z racji tego, że ja mogę pominąć tutaj turę moją, mogę -1 action point mieć, ale dostaję oczywiście za każdym razem dwa. Więc jeżeli mam dwa, to mogę wrzucić coś tutaj, albo ewentualnie mogę znowu zrobić skip. I tak muszę manewrować pomiędzy tym wszystkim, aby action pointy komputera zniszczyły się. I wtedy jest wygrana. Oczywiście wszystko będzie turowo. I dodatkowo mamy jeszcze tutaj jeden deal, ponieważ z racji tego, że karty, które tutaj wrzucę, mają takie paski ładowania, to ja muszę odczekać swoje, żeby one zostały naładowane. To jest trochę problematyczne, więc mamy takie baterie, które tutaj miałem przed chwilą i możemy je wrzucać na karty. Dzięki temu one uzupełnią energię i nie będziemy się musieli przejmować, że to ładowanie tak długo trwa. Więc w sumie możemy teraz zniszczyć sobie pierwszą kometę, a śmiało laserem za 800 punktów i kolejne, jak widzicie, tutaj zdążają do mojej bazy. Więc wrzućmy sobie tą rakietę za 4 punkty ładowania. Strasznie długo, ale nie jest to problemem, bo prawdopodobnie mi się to uda. Oczywiście ta rakieta będzie celować w tą kometę, a ten laser w tą, bo z racji tego, że tutaj mam jeszcze ten potrójny, no to oczywiście ładujemy w tą i jest razy 5. 2300 punktów na moim koncie, strasznie dużo. I mamy również tutaj coś, co nazywa się, moi drodzy, ja bym powiedział takim laserem, który zbiera ten złom, który pozostaje z tych komet, a dzięki temu będę mógł go wykorzystać do jednej rzeczy, do upgrade'u moich kart, to znaczy do zakupu i zabrania ich na pole walki, a dzięki temu będzie można wygrać ze wszystkim. No okej. Mamy nuke, czyli bombę, która jeżeli wejdzie na pole walki, to będzie totalnie przerąbane. Miejmy nadzieję, że ona nie wpadnie na środek, bo wtedy będę mieć spore kłopoty. I z racji tego, że czekałem na to, żeby mieć kolejną rakietę, ponieważ niestety to muszę zaatakować dwa razy. Nie ma tak, że jeżeli tutaj jest czwórka, to tą dwójkę odejmie i będzie jeszcze tak jakby -2. Więc moi drodzy, muszę zaatakować dwa razy, żeby ta dwójka spadła do zera. Jeżeli byłaby trójka tutaj, to musiałbym zaatakować aż trzema kartami. To już jest w ogóle masakra. Ale Mam nadzieję, że gra będzie zawsze na tyle sprawiedliwa, że to się wydarzy i będę mógł to zrobić. No bo zobaczcie teraz. Mamy możliwość wrzucenia kolejny raz tutaj baterii. A kiedy mogę to zrobić, to oczywiście to zrobię. Więc najpierw laser. Za jeden. Dajmy sobie drugi. To zejdzie troszeczkę niżej. Powiedzmy, że ho, ho, ho! Dobra, niech zejdzie jeszcze niżej. No i mamy laser. Razy 5, 500 punktów, cudownie. I tutaj mamy kolejny raz drugą rakietę, która to rakieta będzie mogła zniszczyć 4 punkty. Zatem jeszcze czekam. Ok, wrzucam to za 0, bo oczywiście wtedy mój action point nie zostaje zabrany i tura nie zostaje zakończona. Mogę zaatakować za 4. 2000 punktów. Cudownie, bo ja, moi drodzy, celuję w to, żeby tu oczywiście wygrać. Tu nie ma żadnej innej opcji. Pytanie zatem, co powinienem zrobić? Zabrać rakietę, czy zabrać laser za dwójkę, bo przecież wtedy 2 punkty regeneracji. Zabiorę rakietę, będzie lepiej, bo wiem, że może być naprawdę bardzo ciężko, kiedy te komety będą miały wiele więcej punktów życia, czy tam zdrowia, czy wytrwałości, czy jakkolwiek to można nazwać. Okej, zbieramy złom. Wrzucamy kolejną rakietę, bo to się przyda. No i z racji tego, że te dwie są naładowane, to jestem powiedzmy w miarę bezpieczny i może uda się przejść ten poziom bez otrzymania obrażeń. To by było wspaniałe. Czekamy, czekamy, okej. No nie pozostaje nic innego jak jeszcze zaczekać. I teraz zaatakować. Raz. Tutaj wrzucimy sobie tą rakietę. I oczywiście będę mógł wykorzystać bateryjkę. Świetnie. Zaatakować za jeden. I znowu zabrać laser za 2 punkty. A z racji tego, że zaatakuję teraz... Ha! Dobra, za czwórkę, nie ma co. To mogę znowu zabrać 2 punkty złomu. I z racji tego, że jest kolejna bateryjka, to mogę ją wykorzystać i zabrać złom od razu. I tutaj mamy kartę, którą sobie wybrałem w menu Card Upgrades, która będzie powodować, że mogę wybrać sobie cel, w który chcę uderzyć. Oczywiście baterii aż szkoda nie zabrać teraz, ale trzeba przyznać, że jeżeli coś wpadnie tutaj z przedmiotów czy z kart, które mogę wykorzystać, to one znowu robią kółko i będą dostępne później, także nie ma co się przejmować, bo one i tak do mnie wrócą. Także świadomie czasem pomijam to, żeby coś sobie zabrać, bo tak naprawdę nie muszę się tym przejmować. Będzie dostępne tylko troszeczkę później. No i mamy kometę za 4, ale ja zaczekam, aż ona będzie gdzieś tutaj.
Bo chciałbym więcej punktów za nią zebrać. Tam chyba trzeba 18 czy 20 tysięcy teraz, więc swobodnie, spokojnie. Bo nawet jak widzicie, teraz nie ma żadnej kolejnej komety, chyba że... No jednak nie. Ciekawe. Więc prawdopodobnie za chwilę będzie końcówka, mimo tego, że tutaj jest 18 pońców AP. Okej. Pięknie. 2000 punktów na moim koncie. Wspaniale. I ładujemy za trójkę, bo to się przyda. No, jest kolejna kometa. I teraz tylko poczekam, aż ona się wbije na mapę, na planszę. Jakkolwiek to nazwać. Mapa, plansza, nieistotne. Okej, mamy za jeden, więc czekam, aż ona zejdzie znowu niżej. W zasadzie mogę uderzyć tym. Niech będzie. I będziemy sobie już tutaj ładować kolejny raz. Kolejny laser. O, mamy nuk. Ach, to będzie słabe, bo jeżeli go nie zniszczę, to wiecie, co się stanie. Jeszcze jeden? O, nie. Dobra, druga rakieta. Ha, jeszcze jeden laser, spokojnie, powoli. Myślę, że nie będzie takiego problemu. Więc tak, od razu muszę uderzyć, niestety. I muszę zabrać jeszcze jeden laser, bo koniecznie teraz trzeba będzie uderzyć 4 razy. Więc z racji tego, że... No dobra. Powinienem to zrobić tak, że zaczekam, aż będzie ten laser dostępny. Okej. I mamy idealnie 3 razy uderzenie rakiety. Raz. Okej, 2. I powiedzmy za chwilę 3. Pięknie. <laughs> Hahaha. Idealnie. Ale prawdopodobnie będę musiał niestety... Okej, może nie. Bo pomyślałem o tym, że będę musiał tutaj niestety poświęcić jedną turę, to znaczy jeden atak na moją bazę, na te pomniejsze wieżyczki, ponieważ jak widzicie nie mam niestety możliwości odpalenia żadnej rakiety, czy tam laseru. Ale, no cóż, żadnej innej opcji nie ma, więc niestety bierzemy ten laser, który zbiera ten złom. No i pytanie, czy ja to przetrwam, czy to się uda. Atak za 4, śmiało. Kolejny atak za 2. No i może być ciężko, ale jak widzicie zostały tylko tutaj dwie te komety, więc może cudem jakoś.
O! <laughs> Jednak, moi drodzy, przegrana. No cóż, brakło mi prawdopodobnie tylko jednej dobrze ustawionej rakiety, ale to nic. To pokazuje niesamowity potencjał Missile Cards, gry, która dzisiaj ma swoją premierę. Jestem niesamowicie zadowolony z tego, że mogłem wam ją pokazać i przyznam szczerze, że jeżeli gra osiągnie te 5000 sprzedanych kopii, to również będę się z tego bardzo cieszyć, bo to jest i sukces Nataniela, i mój. Z racji tego, że ja wam grę dzisiaj pokazałem i mogliście się o niej dowiedzieć. Zatem, moi drodzy, powiedzcie mi, co myślicie o Missile Cards, czy graliście w Missile Command i czy te gry są bardzo do siebie podobne. Dzisiaj dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie, cześć!